Długości fundament i na tym tutaj fundamencie będzie właśnie ta parowa tak wysoko.
Aha, aha. A dlaczego na taki, bo to od dołu chodzi o zasilanie, tak?
Pod spodem będzie kondensator, gdzie będzie, gdzie będzie para chłodzona, ale tak, tak jest projekt przewidziany, że, że akurat tak jest nietypowo, zwykle jest trochę niżej, ale zawsze tak wysoko.
Jasne. Gdyby dzisiaj był przetarg, to ile by było? Półtora miliarda?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale, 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 ale myślę, że podobnie.
Nie? To było w tym dołku. To ja podam wymiar, bo przychodził do mnie kolega z S P G i tam coś ustawił operator operacyjny, ja musiał sobie opłacał. Zapytajcie się dlaczego. Dużo słabsza grupa, nie?
To nie był, tak, to nie był najtańszy, najtańszy twardy kanał, tam, tam na krajową trochę łatwiej.
Cieszę się, że kolejny raz na placu tej budowy możemy mówić o tym, jak ważne jest bezpieczeństwo energetyczne. Przypomnę, że każde bezpieczeństwo kosztuje, ale brak bezpieczeństwa kosztuje jeszcze więcej. Dzisiaj kwestia energii staje się kluczowa z punktu widzenia suwerenności, konkurencyjności, bezpieczeństwa gospodarki, a także podnoszenia aktywności i aktywizacji całych środowisk i przyciągania kapitału. Nie tylko tego zagranicznego, ale tego kapitału polskiego, aby on wszedł w fazę inwestowania. Otóż z całą satysfakcją chcę powiedzieć, że Podkarpacie swoją pracowitością w tych trudnych czasach wyzwań, a przypomnę, że dla Lubelszczyzny i Podkarpacia rynek ukraiński jest drugim, trzecim rynkiem eksportowym. Przypomnę, że w tych dwunastu ponad tysiącach firm, które eksportują na Ukrainę, na Ukrainę, jest też znaczna część eksporterów średnich, małych firm, ale też i dużych firm kapitału polskiego właśnie z państwa regionu. Dzisiaj wobec tej niepewności jest więc potrzebna jak nigdy dotąd wspólnota działań, Racjonalność, obliczalność polityki, dobra współpraca ze środowiskiem samorządowym, no i powtarzanie w konkretnym działaniu, że naprawdę razem możemy więcej. Cieszę się, że jestem tutaj w Stalowej Woli. To było jedno z pierwszych miejsc, które odwiedziłem w grudniu dwa tysiące dwunastego roku, kiedy zostawałem wicepremierem i ministrem gospodarki. Wtedy czuliśmy nadchodzenie spowolnieniem Pols-, spowolnienia polskiej gospodarki. To w pierwszym kwartale dwa tysiące trzynastego roku było zero przecinek trzy dziesiąte P K B. Dzisiaj, gdyby nie ta Ukraina i napięta tam sytuacja, nie agresja na Krymie, te bardzo trudne relacje między Rosją a Unią Europejską, w tym także i polską gospodarką, istotna, bo siedemdziesięcio blisko procentowa dewaluacja hrywny, dwudziesto już procentowa dewaluacja rubla. Miałbym Państwu świetne informacje do zakomunikowania. Polska gospodarka szła na wynik trzy i pół procent P K B, a dzisiaj musimy zrobić wszystko, żeby osiągnąć bardzo optymistyczne w warunkach tej niepewności w handlu ze Wschodem ponad trzy procent. Szliśmy na dziewięć procent wzrostu eksportu od bardzo wymagającego, wyśrubowanego, rekordowego zeszłego roku, to jest stu pięćdziesięciu dwóch miliardów. W tym roku osiągnęlibyśmy stabilną nad co najmniej dwa czy trzy lata nadwyżkę w wymianie handlowej i utrzymanie się tej proeksportowej tendencji polskiej gospodarki. Przypomnę, że mamy już ponad czterdzieści procent P K B w ramach udziału eksportu w naszym P K B, a dziesięć lat temu startowaliśmy z poniżej dwudziestu procent. Ale to, co najważniejsze, to umacniamy swoją pozycję jako kraju przemysłowego, nie tylko chroniąc dotychczasowy potencjał, ale także go, tak jak tu w Stalowej Woli, modernizując, modyfikując, wprowadzając najnowsze technologie, rozbudowując, mm, potencjał. I przypomnę, że mamy dwadzieścia dwa procent udziału przemysłu w naszym P K B, a naszym celem, a moim szczególnie osobistym, jest to, żeby w momencie wejścia do megastrefy ze Stanami Zjednoczonymi, żeby było to minimum dwadzieścia pięć procent. Dlatego też cieszę się, że i pytałem o to i panią wojewodę, i pana posła prezesa Jana Burego, mamy istotne ożywienie także w decyzjach inwestycyjnych nie tylko kapitału państwowego, nie tylko kapitału inwestycji w postaci inwestycji zagranicznych, bezpośrednich, zielonych pól, ale także widać wyraźnie, że polska przedsiębiorczość z wielką energią zamierza inwestować.